Ogarnąć. Nie! Witam teraz z gry Hamsterdam, jak coś się do gry i do muzyki. Dobra. Jakby my jesteśmy jakimś chomikiem. W sumie spoko to wygląda. Jakby wczesny dostęp. Więc i tak źle to nie wygląda. Myślę, że końcowa wersja będzie lepsza. Ale pomysł fajny. No. Dobra. Komiks jest takie no spoczko, ładnie zrobione. To mi się nie podoba, że ten ciemny wygląda, jakby był 3D, a ten biały tak bardziej nie wygląda, jakby miał być 3D. Dobra. Jak ktoś, gra jest w języku polskim. Wykonaj combo 10 ciosów, ta, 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 ta. Ej, całkiem prosta mechanika. Dobra. Kurde. Jak my tak będziemy w nich walić? Okej. O kurde. Jeszcze 3 razy. Dobra. Jaką prędkość daje chomiczku, ty mój. To jest aż chore. Dobra. Już po nich. Jak my jesteśmy kurde przekoksem. Naprawdę, jakby powinno być trochę więcej ruchów, kombosów i tyle. Dobra. Zaraz będzie po nich. A, jeszcze tak parę razy. Więc spoko, jakby powinno być to max do 3, nie więcej. I tyle. Bo tak to, no to tak można nieskończoność. Dosłownie. Sie. My w ogóle tak w powietrzu lewitujemy, nawet nie wiadomo skąd, jak. I to jest właśnie tego ciekawy jak. Tak szczerze. Jakby jakim cudem i czy będą tu skrzynki? Mam nadzieję, że nie. Okej, ten staruszek broni ich.
Mamy tu króliki, które są złe, niedobre i tyle. I mamy Fredkę i szczura. Chociaż czy ja wiem, czy to jest Fredka? Tak po zastanowieniu, no to tak raczej wątpię, żeby to była Fredka. Tak ogólnie. Dobra, weźmy sklep. Z Naruto! Kurde. Mamy tutaj coś ciekawego. Czekam ciekawie. Weźmy se... Czekaj. Weźmy sobie jak najwięcej. Stać nas. No. Ja weźmy ubrania. Da, ten jest całkiem taki spoczko. W sumie każdy tutaj tak w miarę jest ok. Dobra, są tu jakieś takie w miarę. <gasps> Ja chcę to! Ło, kurde. Ty chociaż? Ty może... Ej, może to jednak wezmę. To jest takie lujowe. Jeszcze jest stary mistrz. Co to jest? <gasps> Możemy mieć broń! Wow! Ej, co to jest? Pimora dla wyspirających na... O co tu chodzi? Nie wiem, ale biorę. Weźmy się tak przebierzmy za jakiegoś takiego w miarę super gościa. Takiego w miarę, w miarę. Dobra, to już wolę. Jesteśmy całkiem fajnie ubrani. Przynajmniej według mnie. Potem to zmieniłem, bo nie ma peleryny. Jakby rozumiem, peleryny są lujowe, ale w tym przypadku będzie to wyglądało świetnie.
No po prostu ta aura na jego rękach, taka niebieska jest po prostu świetna. Dobra. Dawać przestępcy, ja was załatwię. Shit! Co ty chcesz? Ale tylko 10 HP ja mu. Ten. I co? O ty z wyrolu. Co ty chcesz? Fuck, nie. Jakby przez to, że to jest wczesna ten wersja, no to jeszcze ten niezbyt nadąża. Dobra. No się... Już myślałem. Ej, im dłużej czekamy, tym lepiej. Fuck. Da, muszę inaczej ułożyć to. Shit. Wow! Shit, zginąłem. Spróbujmy ponownie. Zaraz i tak będzie koniec odcinka. Będę pewnie to i tak musiał to troszeczkę powycinać, bo jak żeby inaczej. O, shit. Shit. No nie! Dobra. Dobrze jest. Shit. No to jest o tyle ciężko to tak zrobić, bo to nie wiesz, kiedy to tak ci się uda. Nie, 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 nie. No. No, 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 no. No. Okej. Udało się. O shit! Co ty chcesz? O, ale to weszło pięknie. Ej, tak to ja mogę atakować. Ej, teraz to pięknie wyszło. To kombo było świetne. Naprawdę. No. Mogę powiedzieć tyle, że dobry, synek, dobry. Naprawdę. To było świetne. I tyle. Jak w sumie to jest duże. To jest długie. Tak szczerze. To jest długie. Od luja.
Jakby chciał. Spokojnie, kumam. Ej, czekaj, czemu jestem w tym skinie? Przecież ja znam to. Sam się tego nauczyłem. Kejo? Uuu! 7000. Co? Co to kurde jest? Ja nie mogę oberwać. Tak, nie mogę w ogóle oberwać. Giń! To jest w rolu. Się. Już będzie po tobie, synek, sayonara. No. O fuck. Ej, jak to jest tak piękne combo, że heja. Tak szczerze. To jest świetne. Jak ja każdego teraz mogę pokonać? Halo? Czy to nie jest jakiś błąd gry? Że to aż tyle powinno być? Tak szczerze? Bo nie wiem. Tak ogólnie. Jakby chcę zobaczyć, co tutaj jest. I to będzie ostatnia rzecz, którą zrobimy w tym odcinku. I tyle. Ej, ci ta... Fuck! Nie, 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 nie! Ja olewam to! Nie, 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 nie! Mega! Nie! O fuck. Dobra, to... No nie! Co za luj! Sie... No. Ej, ja chcę tego mega. Co ja robię? No, dajcie mi tego mega. Jakby to jest ciężko ogarnąć. <gasps> Nie! Nie! Fuck, nie! Nie ominąłem! Nie! Nie! Jakie to było złe! A, jakie to było lujowe. To było tak złe, tak przykre. Nic nie trafiłem. I jakie to było lujowe. Szczerze mówiąc. No ja walę. Nie. Dobra, no to ja będę się żegnał i pa.